Jubileuszowy, bo 20. rok akademicki rozpoczęła oficjalnie Akademia Łomżyńska. Kolejny etap swojej działalności zaczęła od razu z niezwykle ważnym symbolem swej tożsamości – nowym sztandarem. Inicjatywa ufundowania sztandaru z nową nazwą skupiła reprezentantów wszystkich łomżyńskich środowisk samorządowych, społecznych, gospodarczych, kulturalnych. Społeczny komitet działał pod przewodnictwem prezydenta Łomży Mariusza Chrzanowskiego.
Już trzeci sztandar uczelni. Sztandar, który będzie z nami na wszystkich uroczystościach, podniosłych momentach uczelni, jak i życia naszego miasta. Stworzony został społeczny komitet fundowania sztandaru, któremu miałem też zaszczyt przewodniczyć, więc jest to też taki wymiar wdzięczności naszej lokalnej społeczności, bo w skład komitetu, w skład fundatorów są zacne osoby, które też aktywnie biorą udział w życiu naszego miasta, więc jest to nasze podziękowanie za wkład. No i też element już historii, bo ten sztandar będzie dzisiaj już z nami. Następny pewnie sztandar, który będzie na tej uczelni, to już sztandar uniwersytetu. Ważne wydarzenie dla całej naszej społeczności lokalnej. Akademia Łomżyńska. Marzyliśmy o tym, żeby uczelnia uzyskała status akademii. Wiemy, że jest to też związane dzisiaj z nazwą zamiany Akademia Nauk Stosowanych na Akademię Łomżyńską, ale dzisiaj też taki wymiar symboliczny, bo 20 lat działalności uczelni, która na stałe wpisała się w historię naszego miasta. To rzesza absolwentów różnych kierunków, studentów, którzy później już w tym dorosłym życiu pracują w naszych jednostkach, pracują w szpitalu, w Urzędzie Miejskim, w jednostkach podległych. I widzimy, że ta nowoczesna, dynamiczna uczelnia kształci dobre kadry, które wpływają na rozwój naszego miasta, naszego regionu.
Na drzewiec sztandaru, zgodnie z tradycją, nabite zostały gwoździe rodziców chrzestnych sztandaru, gwoździe honorowe i gwoździe fundatorów, jako symboliczny gest, ale także dowód współpracy, dobrych relacji, zaufania i szacunku wobec władz, kadry studentów i absolwentów Akademii Łomżyńskiej. Rodzicami chrzestnymi sztandaru zostali profesor Krystyna Leszczewska, pierwszy prorektor do spraw dydaktyki i spraw studenckich, oraz Henryk Trojanowski, wieloletni kanclerz uczelni, jako osoby odpowiedzialne za kształtowanie pierwotnych realiów w rozwoju dydaktycznego uczelni i jej rozwoju infrastrukturalnego. Jak poinformował rektor Dariusz Surowik, z nową nazwą wiążą się także uprawnienia do nadawania tytułów doktora i doktora habilitowanego oraz pewne zmiany organizacyjne i kadrowe. Powstał na przykład Wydział Prawa i Administracji, a kształcenie rozpoczyna się na nowym kierunku logistyce.
Spoglądając na naszą aulę i jej audytorium, mogę z pełnym przekonaniem powiedzieć, że szacunek wobec wiedzy, wyobraźni oraz bycie razem są naszą największą siłą.
Dlatego będziemy jako uczelnia pielęgnować nasze relacje i nasze priorytety zawsze i na wszelkich możliwych poziomach, wsłuchiwać się w głosy i propozycje różnych środowisk oraz osób, mając na sztandarze Akademii Łomżyńskiej hasła wiedza, edukacja i praktyka. Ufundowany, a przed chwilą poświęcony i nadany Akademii Łomżyńskiej przez środowisko społeczne sztandar jest symbolicznym dowodem, że nasi partnerzy doceniają rolę uczelni, jej naukowy awans, uzyskane uprawnienia do nadawania stopni doktora i doktora habilitowanego oraz związaną z tymi nobilitującymi faktami zmianę nazwy uczelni z Akademia Nauk Stosowanych w Łomży na Akademia Łomżyńska. Składam serdeczne podziękowania naszym przyjaciołom za ten wyraz zaufania, wspólnotowy gest, ale także za wszelkie dotychczasowe elementy naszej współpracy, konsultowanie programów studiów, wspieranie procesu kształcenia studentów, współkreowanie dobrych warunków rozwoju uczelni, tworzenie systemów stypendialnych dedykowanych najzdolniejszym studentom oraz wiele innych form współpracy. 20 lat istnienia to niewiele z historycznej perspektywy. Trudno, dysponując taką metryką, powoływać się na doświadczenie, zwłaszcza wiedząc, że historia najstarszych europejskich uczelni sięga XI wieku, tak jak Uniwersytet Boloński, czy wieku XII, jak reprezentowany przez naszego dzisiejszego prelegenta Uniwersytet Oksfordzki. Jeżeli jednak spojrzymy na rzecz z innej perspektywy, z perspektywy wartości, które stoją za Akademią Łomżyńską, to odkryjemy, że wpisują się one w ponad 600-letnią historię naszego miasta. Są wyrazem ambicji środowiska i naturalnej potrzeby czynienia z wiedzy użytecznego narzędzia do rozwoju. Rozwój to ludzie, ludzie dobrze wykształceni. Rozwój to nasi absolwenci, a jest ich już ponad 8 tysięcy. Absolwenci, którzy wspierają różne sektory i branże naszego miasta, województwa, kraju. Przez ostatnich 20 lat tworzyliśmy warunki, dzięki którym podnosiliśmy jakość kształcenia, tworząc odpowiednie realia do rozwoju i licząc, że potencjał młodości i wykształcenia odciśnie trwały ślad w naszym regionie. Robiliśmy to mając zawsze szeroką perspektywę, współpracując z zagranicznymi i krajowymi uczelniami, instytucjami, kreując i wspierając własne kadry naukowe, oraz decydując o najlepszych, naszym zdaniem, kierunkach rozwoju. Robiliśmy to czerpiąc także z doświadczenia oraz wiedzy mądrzejszych od nas. Bardzo się cieszę, że możemy dziś spotkać się w gronie osób reprezentujących wiedzę, mądrość, doświadczenie, ale także młodość, żywiołowość, ambicje. Gdybyśmy spróbowali sobie wyobrazić, że w wyniku nieprzewidywalnego zdarzenia losowego nasza uczelnia znika z powierzchni ziemi. Można byłoby wtedy sobie zadać w takiej sytuacji pytanie, czy znikają tylko budynki, infrastruktura, sprzęt, wyłącznie rzeczy materialne? Moim zdaniem nie, nie tylko. Znika coś więcej. Znika filar miasta, tożsamość miasta, przyszłość miasta, powiatu i regionu. Tak, proszę Państwa, moim zdaniem Akademia Łomżyńska jest filarem tego miasta. Jest jego tożsamością i mówię to z pełnym przekonaniem, jest jego przyszłością. Jesteśmy Akademią Łomżyńską, ale wyznacznikiem naszej misji pozostaje nadal praktyczne kształcenie studentów. Pragnę to z całą mocą podkreślić. Podejmując decyzje dotyczące rozwoju dydaktycznego, bierzemy pod uwagę zapotrzebowanie na konkretne zawody, ale także uwzględniamy, w jaki sposób możemy wspierać aktualne trendy naszego regionu. Pod koniec lipca bieżącego roku uzyskaliśmy zgodę ministra edukacji i nauki na prowadzenie kształcenia na nowym kierunku studiów logistyka. Utworzenie tego kierunku to nasz ukłon w stronę branży logistycznej, która odczuwa brak inżynierów, kierowników zarządzających zespołami, a także ekspertów. Tworzymy ten kierunek z myślą, jak wspierać procesy rozwojowe regionu, w jaki sposób wyposażyć region w specjalistów, wpisując się jednocześnie w tak zwane inteligentne specjalizacje województwa i globalne wyzwania. Jako rektor Akademii Łomżyńskiej czuję dziś dumę z historii uczelni, na jej dobrej sytuacji na polu dydaktyki, nauki, infrastruktury, finansów, z możliwości, jakie są przed nami, z zaufania, jakim Państwo darzycie Akademię Łomżyńską. Dziękuję za to decydentom wszelkich szczebli, przyjaciołom uczelni, naszym partnerom. Wszyscy tu dziś zebrani jesteśmy przyjaciółmi Akademii Łomżyńskiej, przyjaciółmi wspólnoty akademickiej zorientowanej na przyszłość i realizację marzeń. Drodzy studenci, Przekraczając mury naszej uczelni, weszliście w przyjazne i wspierające Was środowisko nauczycieli akademickich, pracowników administracji i obsługi, a każdy z nas w ramach pełnionych na uczelni obowiązków, przypisanej mu roli, zrobi wszystko, abyście czuli się u nas dobrze, aby Wasze marzenia rosły i materializowały się każdego dnia. Każdy dzień spełniony w Akademii Łomżyńskiej będzie pomnażał Państwa kompetencje, wiedzy, praktyki, społecznego zaangażowania i zespołowego działania. Dziękuję, że powierzyliście nam marzenia posiadania praktycznego zawodu, ale także marzenia zawierania nowych znajomości, przyjaźni, bo to także bardzo ważne aspekty studiowania.
Elementem uroczystości było także ślubowanie i immatrykulacja nowych studentów. Na pierwszym roku zaczyna naukę 800 osób. W imieniu studentów głos zabrała Julia Mastalerz, przewodnicząca Rady Uczelnianej Samorządu Studentów.
To ogromny zaszczyt móc po raz kolejny reprezentować społeczność studentów podczas uroczystej inauguracji roku akademickiego. Po raz pierwszy zabrałam głos jako przedstawicielka studentów Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości. Następnie byłam przewodniczącą Rady Uczelnianej Samorządu Studentów Akademii Nauk Stosowanych. Jednak dziś dumnie przedstawiam się jako studentka Akademii Łomżyńskiej. Patrząc 20 lat wstecz, można ujrzeć nowo powstałą instytucję edukacyjną z ogromnymi marzeniami. Lecz gdy tylko wrócimy do dnia dzisiejszego, naszym oczom ukaże się jeden z najważniejszych ośrodków nauki w regionie. Ten sztandar będzie naszą dumą i inspiracją do tworzenia nowej historii uczelni. Niech to dwudziestolecie będzie okazją do refleksji nad naszymi osiągnięciami, ale także do postawienia sobie nowych celów i wyzwań, które będziemy mogli wspólnie osiągać w kolejnych latach. Drodzy studenci, wstyd się przyznać, że 5 lat temu, gdy rekrutowałam się na filologię angielską i potrafiłam tylko orientacyjnie wskazać, gdzie leży Łomża, byłam przekonana, że studia to kolejny, raczej nieprzyjemny etap edukacji. Dziś widzę, że nasza akademia to miejsce, w którym każdy z Was może rozwijać pasję, zdobywać wiedzę, a także kształtować swoją osobowość. To tu spotykamy przyjaciół, zyskujemy nowe doświadczenia i uczymy się od najlepszych. Pamiętajcie, że to właśnie Wy jesteście jej sercem.
Nie zabrakło podczas uroczystej inauguracji tradycyjnych pieśni Gaude Mater Polonia i Gaudeamus Igitur w wykonaniu chóru Amici. Były także wystąpienia gości. Wojewoda Bohdan Paszkowski przekazał zebranym treść listu ministra edukacji i nauki Przemysława Czarnka, a za współpracę z uczelnią dziękowała Bogumiła Olbryś, dyrektor Zespołu Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących w Łomży. Wśród uczestników uroczystości byli także m.in. wicemarszałek województwa podlaskiego Marek Olbryś, radni województwa Stanisław Derehajło i Jacek Piorunek, senator Marek Adam Komorowski, poseł Stefan Krajewski oraz starosta Lech Marek Szabłowski.
Piękny jubileusz, 20 lat. Trzecia odsłona, żeby nie powiedzieć trzecia droga.
Dzisiaj, ale to jest ta droga ciągłego rozwoju, bo to, co zostało robione, to nie po to, żeby wymieniać sztandar, a żeby dostosowywać się ciągle do wyzwań, do potrzeb, rozwijać uczelnię, ale oferując dużo więcej dla naszej młodzieży, dla studentów i to jest niezwykle ważne i istotne. Dziękuję za tę dobrą współpracę. Cieszę się, że mogłem dołożyć cegiełkę, rozpoczynając przekazanie budynku, który był własnością samorządu województwa podlaskiego. Dziękuję tym, którzy kontynuują to dzieło. Jest z nami pan marszałek Marek Olbryś, pan marszałek, który kontynuował to dzieło, Stanisław Derehajło, jest kolega radny Jacek Piorunek i przy tej zgodzie ogólnej to się dzieje. To jest potrzebne i oby znalazło takie zwieńczenie dzieła w postaci tych budynków, które powstaną, ale przecież uczelnia to nie budynki, tylko to ci, którzy tutaj funkcjonują, działają, zarządzają, kształcą i budują tą piękną społeczność akademicką, czy tak jak było powiedziane, daj Boże, uniwersytecką. I już tutaj po cichu tam rozmawialiśmy, że pewnie pan rektor powoli czwarty sztandar zamawia już gdzieś tam, żeby szyty był, czego oczywiście z tego miejsca serdecznie życzę. Drodzy studenci, niech to będzie dla was dobry czas. Też zachęcam do tej aktywności społecznej, politycznej, ale żebyście taką dobrą politykę realizowali, bez kłótni, bez awantur, a pokazali tym starszym, że można robić to lepiej. Szanowni Państwo, też się cieszę, bo zawsze szukam czegoś optymistycznego z tej nazwy, zmiany nazwy, bo ona jest ciągle łatwiejsza do wymówienia. Nawet w skrócie PWS, IP, później ANL, S. O jeszcze, właśnie, widzicie, a dzisiaj nawet małe dziecko wypowie AU. Także dobrze, to też pozytywne. Życzę wszystkiego, co najlepsze. Wiwat Akademia, wiwat profesores.
Bardzo się cieszę, panie rektorze, że w ciągu tych 20 lat moja zacna placówka, Zespół Szkół Weterynaryjnych Ogólnokształcących nr 7 w Łomży, również przyczyniła się do państwa sukcesu. A co? <laughs> Drodzy Państwo, dokładnie tak. Bardzo dumna jestem, bo ostatnia taka bardzo ważne wydarzenie dla Państwa i dla mojej placówki to wydarzenie na temat liofilizacji. Bardzo dziękuję koledze Adamowi Siwkowi, który uczestniczył w tym wydarzeniu bezpośrednio, a mieliśmy bagatelę, proszę Państwa, z całego kraju, 30 osób, które były pod ogromnym wrażeniem i mojej placówki, i Państwa zacnej uczelni. I to jest sukces, ponieważ to idzie nie tylko w przekaz medialny na skalę Polski, ale oczywiście na skalę Europy. I dumna byłam, że na temat liofilizacji na przykład pewne osoby z naszego kraju bardzo mało wiedziały. A tu Łomża, raptem 60 tysięcy mieszkańców i już takie osiągnięcia, taka aparatura, której dosłownie koleżanki z tych szkół gastronomicznych niemalże zazdrościły.
Akademia Łomżyńska to walnie się przyczyniła do rozwoju szkolnictwa wyższego w naszym subregionie łomżyńskim, a szczególnie w Łomży. To bardzo potrzebna uczelnia, państwowa uczelnia, która kształci w dużych ilościach kierunków, prężnie działa. Myślę, że ten efekt kształcenia wyższego w naszym subregionie łomżyńskim jest bardzo potrzebny, bo to tak naprawdę zaczyna się wszystko od oświaty, od szkolnictwa wyższego. Jeżeli chcemy osiągać sukcesy w rozwoju gospodarczym naszego województwa, to ten rozwój musi być poparty analityką, działaniami, badaniami na poziomie wyższym, tak żeby stwarzać warunki w różnych gałęziach przemysłu, ale też i w charakterze społecznym rozwoju naszego województwa. I myślę, że ta uczelnia dobrze spełnia swoje zadanie. Na pewno są wyzwania i zapotrzebowanie jeszcze na lepszą działalność, na to, żeby się w jakimś takim poziomie prawidłowym to się rozwijało, ale to zawsze nie ma tak, że możemy coś ulepszać, możemy coś poprawiać, wspólnie z szkolnictwem wyższym podnosić poziom naszego życia w województwie podlaskim.
Podczas spotkania odbył się wykład inauguracyjny Ekspandery, który wygłosił znakomity matematyk z Uniwersytetu Oksfordzkiego profesor Dawid Kielak.
Ekspandery to jest sposób budowania sieci. Proszę sobie wyobrazić, że mają Państwo za zadanie wybudować sieć, na przykład sieć komputerową. Mamy powiedzmy milion komputerów, próbujemy je połączyć kablami, albo powiedzmy mamy miasta i łączymy je siecią kolejową, albo być może łączymy serwery, które stoją na różnych kontynentach i musimy wybudować sieć podmorskich kabli i musimy je wszystkie ze sobą spiąć. Jakie jest wymaganie dla naszej sieci? Będziemy mieli trzy wymagania. Po pierwsze, chcemy, żeby nasza sieć nie była taka, jak ta sieć, na którą właśnie patrzymy. Ta sieć nie jest spójna, to znaczy są komputery w tej sieci, które nie mogą się ze sobą komunikować. Mamy dwa fragmenty tej sieci. Także to jest pierwszy warunek, który dołożymy. Pierwszy minimalny warunek, który jest nam potrzebny, to to, żeby nasza sieć była spójna, czyli każdy komputer musi móc się komunikować z każdym innym. To jest minimalne wymaganie.
Następne wymaganie to jest to, żeby nasza sieć była bezpieczna. Proszę sobie wyobrazić, że budujemy właśnie sieć internetową, kładziemy kable. Nie chcemy, żeby można było przeciąć tylko jeden kabel i rozłączyć naszą sieć na duże fragmenty. Okay? Być może to nie będzie jeden kabel, może to będą dwa kable albo trzy. Tak czy inaczej interesuje nas budowa takich sieci, które jest bardzo trudno rozłączyć. Tak? To jest kwestia bezpieczeństwa naszej sieci. Teraz, jeżeli będzie można rozłączyć tylko kilka kabli i oddzielić jeden komputer, to to nie jest duży problem. Problemem jest to, że być może nasza sieć jest tak zbudowana, że możemy ją podzielić na dwa duże fragmenty, rozłączając bardzo małą ilość kabli. Tego chcemy uniknąć. Ok, jak możemy uniknąć tego problemu? No tutaj mamy rozwiązanie. Nie wiem, czy to dobrze widać z rysunku, ale tutaj jest taka sieć, na której każdy komputer jest połączony z każdym innym. Niewątpliwie taką sieć jest bardzo trudno rozłączyć. Żeby ją rozłączyć, trzeba usunąć mnóstwo kabli, mniej więcej n kwadrat kabli, tak? Czyli proszę sobie wyobrazić, że łączymy milion komputerów, to musimy w takiej sytuacji rozłączyć bilion kabli, żeby móc rozspójnić naszą sieć, rozłączyć ją na dwa fragmenty. Także to jest oczywiście sieć, która jest bardzo bezpieczna, ona jest optymalnie bezpieczna, bezpieczniej się nie da, ale ta sieć, tak jak widać, ma jeden duży mankament, mianowicie mamy całe mnóstwo połączeń, tak? Więc żeby w ogóle wybudować tę sieć dla miliona komputerów, potrzebujemy znowu biliona kabli, tak? No to ewidentnie nie jest to, o co nam chodzi, nie mamy tyle, nie mamy takich środków, więc chcemy, żeby ta sieć jednocześnie była oszczędna, tak? I to są te trzy warunki, które nasza sieć ma spełniać. Ma być spójna, czyli komputery mogą się zawsze komunikować. Ma być bezpieczna, czyli trudno jest ją rozłączyć na dwa duże fragmenty. I ma być oszczędna, czyli nie chcemy użyć za dużo materiału.
W Akademii Łomżyńskiej studiować będzie w roku akademickim 2023-2024 blisko 2000 studentów, z czego prawie 800 na pierwszym roku studiów. Największą popularnością wśród kierunków studiów cieszyło się w tym roku pielęgniarstwo. 128 nowych adeptów zawodu uznawanego w Polsce za deficytowy i bez wątpienia niezwykle potrzebny. Uczelnia w tym roku akademickim będzie obchodziła jubileusz 20-lecia. Wykształciła ponad 8000 studentów, specjalistów w swoich dziedzinach, którzy są jej ambasadorami w instytucjach i przedsiębiorstwach w mieście, regionie, kraju i za granicą. Uroczystą inaugurację roku akademickiego 2023-2024 w Akademii Łomżyńskiej zakończył recital Tamary Bechler.
I can see it in your eyes that you despise the same old lies you had the night before. And though I just lying to you, for me it's true, it never seemed so right before. I practice every day to find some clever line to say to make the meaning come true. But then I think I wait until the evening gets late and I'm alone with you.
The time is right, perfume fills my head, it starts gets ready, all the night so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like I love you.